Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i postanowiłem zrobić misję na mapce Grail. Muszę wygrać bodajże chyba 18 rund, więc mam nadzieję, że nam się to uda zrobić w dwóch meczykach. Nie wiem, czy w ogóle zwróciliście uwagę, ale są teraz takie odświeżone trochę wersje tych misji, jakby kilkupoziomowe, czyli nie robimy tej misji tylko jeśli zrobimy full tych rund po jednej albo po drugiej stronie, tylko są jakby trzy poziomy. Jak wygramy trochę, wygramy więcej, wygramy maksa, więc jest to taka fajna rzecz, że nie będziemy się od razu zniechęcać, jak nam nie zabraknie na przykład jednej rundy do całej misji, mamy 0 punktów, nie? Tym razem już tego nie ma. Gościu tu jest na wieży, a moi koledzy na co czekali? Aż ja tu sam wejdę i zginę? O to tu chodziło? Dobra, zdjął go. Trzeci gdzie jest, nie wiem. City spawn. Tam mi tupnął. Nie, on trochę... Hide. Nie, on trochę tu mi podejdzie pod celownik. Dobrze, i mamy trzeciego fragę, bo taki klik. To było zaliczenie pierwszej rundy.
Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem Mervo dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu.
Póki co na tej mapce mi się przyjemnie grało i nie wiem, jeśli się nie mylę, to chyba wygrałem każdą do tej pory grę, którą tutaj była. Tak mi się wydaje, że póki co naprawdę jakoś dobrze mi tutaj szło. Nawet tu sobie kiedyś wymyśliłem jakiegoś smoka, ale nie mam pojęcia, czy go pamiętam. Ustawiałem się jakoś tu, rzucałem coś w tym stylu, ale nie pamiętam, czy on wpadnie. Sobie wymyśliłem i on tam leciał do samej tej wieży i smokował okienko. No na pewno nie wpadł, bo to tak z pamięci go jakoś rzuciłem, ale ten z tym diglem, no nikt go nie może wydiglować tam? Wszyscy się biją i nic? Jestem sam na czterech, przecież my graliśmy fulla normalnie jakiegoś tam po wygraniu pierwszej rundy. Dobra, ale idę to ugrać teraz. Ja nie ugrałem. Z bizona mnie na tę odległość wziął. I oddałem kałacha w drugiej rundzie. W życiu nie sądziłem, że my, słuchajcie, pobiegniemy nam idzie się tak wyłożyć. A ja sobie tego kałacha tak kupiłem, bo już uznałem, że pistolka poszła łatwo, to i pozostałe rundy pójdą łatwo. No nic. Znowu jestem sam na trzech? Ale te rundy szybko. Ledwo się zaczną, już się kończą tak naprawdę. No dobra, wchodzimy po tą bombę. No i tyle.
Właśnie ten, co tu puszował, cały czas się go bałem. A to, ale ciało tam leży. Dobra, idą tu.
Two. One more.
Czemu mi te granaty się czasami tak nie rzucają? Mamy to. Oj, nie wiem, jak tu skakać, poruszać się. Dawno nie grałem na tej mapie. Tutaj te drzwi są ważne. Że zrobię tak. Dobra. A sam jestem, znowu jestem sam? Ale te rundy jakoś szybko czasami. Ledwo się zaczną, już się kończą, bo już sam jestem. Tu chyba można jakoś skoczyć, czy nie? Może i można. Guys, why you die so quickly? Please live more than half minute, okay?
Okay.
Dobra, koniec tutaj tego awupiarza. Jeden nam idzie ostatni. Dobra, ja tu sobie podejdę do tego smoka i poczekam. Ale oni szybko giną w tych wszystkich rundach. One się tak momentalnie kończą czasami. Znowu jest to samo.
What the fuck?
20 seconds and round is over. How you do it? Że oni nie wytrzymują, nawet żeby jakoś coś poczekać, coś wymyślić. A ten pomarańczowy miał 70 czerwony rating w poprzednim sezonie. I minimum 100 winów. Znowu zginęli wszyscy. Guys, 10 seconds and you are all dead! No co to jest za mecz? Ja muszę się wkurzyć i wtedy biegam i ubijam, tak? Już mam dosyć tego.
Hello.
No i trzy fragi, jest runda.
Good job.
Ale się wkurzyłem teraz. A side. Planting guy. Tu ktoś jest jeszcze? A może zginął? Mamy siódmą rundę. Co tam jest? Jakaś jatka. Nie zgiń, pomarańczowy. Wytrzymaj. Idę ci pomóc. I go help you. Nice. Under, under, under bridge. Pobiegłem pomóc w ostatniej chwili. Pięknie. Ale bułę dostałem. Wow.
No tak na mnie wychylił wzorowo. Szkoda rundy. Ale i tak tu byłem czujny, żeby im w miarę pomóc. Nikt się nie odzywa, no chillowy meczyk, nie chcę nic pogadać, trudno. No i słuchajcie, wszystkie te rundy teraz jakoś ostatnio tak mijają, że ja albo prawie nie spotykam przeciwników, albo jakoś niewiele muszę robić, nie wiem. Myślałem, że mój wybuch tutaj coś zrobił. Mamy 11. rundę, nagle zrobiliśmy mega mocny comeback. To był jednak zły pomysł, żebym tutaj grał to A po CT, bo tam cała akcja zawsze dzieje się na midzie właśnie, o, czy w tych drzwiach, czy jakoś w tym stylu. No ja tu sobie siedzę, chowam się i nic nie mogę pofragować, ale może teraz będę miał okazję się wykazać. 2 na 3 muszę... Aha, sam już jestem. A jak mam okazję się wykazać, to tylko w klaczach, no. Ja myślałem, że jest jeden za mną. Dlaczego ja myślałem, że tu jest tylko jeden? Nie spuszowałbym tak głupio. Coś mi tam tupnęło, on musiał skoczyć i on tu pobiegł. Ja myślałem, że tylko jednego puszuję, ale szkoda. Dostał łeb. Już bałem się, że mnie zabije. Z emeczki to ładnie. No z emeczki to właśnie tak jest. Dajesz heada i potem jeszcze możesz zginąć, bo on ci z kałacha da heada. Nie mówiłem info, bo nie wiedziałem, że on gdzie jest. On już mógł wszędzie być. Uuu, ładnie. Show me knife. Nice. Ładnie, ładnie.
Thank you.
Słuchajcie, wygrany meczyk. Bardzo ładny zrobiliśmy comeback, ale to nie był dobry pomysł, żeby grać po stronie CT na tym BS-ie A. Bardzo mało akcji, więc w kolejnym meczu będę pilnował mida, bo tam się główne rzeczy dzieją, a ja wiele rund po prostu mi minęło, jak nic się nie działo, albo już potem zostawałem jeden na iluś. Zobaczymy, jaką rangę dostaniemy po przerwie i lecimy drugi mecz kończyć tę misję. Jakieś kałaszki, goldy. Uwaga, uwaga, co będzie dla Mervo? Czekamy, czekamy. Szeryf! Szeryfa mamy na pierwszy raz na jakiejś mapie mamy szeryfa. O! Zaczynamy drugi meczyk. Trzy rosyjskie niki. Może być różnie, może być różnie, ale jak szeryf dumnie wygląda. W CS2 jeszcze nie miałem takiej rangi.
Здорово.
Hello.
Здорово.
Oho.
Hello, team.
O, słyszycie to? Poproszę kałaszka, dziękuję.
Nie wiem, czy mamy defa. I have bomb, man. Hide, hide, hide. I have bomb. Będę co jakiś czas wychylał. Dobra, jeden tam się czaił po tą bombę. Nice. Dobrze, nie chciałem sam wychylać, wolałem, aż on do mnie przyjdzie. Dobra, wszyscy są na A, odbijamy. 3 na 3. Idziemy we dwóch. O.
Go, go. Блять.
Nice flash.
Yeah. <laughs> My bad, bro.
<laughs> Ale byśmy sobie wychylili, a musieliśmy uniknąć flasha, się obrócić, ale runda. Co tu się zadziało? Już nas jest 3 na 5. Ale dobrze grają, Terro, naprawdę, to nie jest łatwy mecz. Ten Alejandro też miał czerwony rating poprzednio, nie? Ten też czerwony w poprzednim sezonie. Ten full 125 minut i czerwony rating. Słuchajcie, to jest wyższy mecz niż na premierkach, wyższy poziom. Uhuhu. A ja tu sobie na chillku misję chcę zrobić.
Дверь вышли.
Puszują go. Ale to jest naprawdę, to jest poziom... Ja jestem w szoku, na jakim wysokim poziomie jest ten mecz.
Жестко, молодцы.
Patrzcie, jakie... Gamma Doppler nóż motylkowy. Jo, jacy tu są ludzie.
Mid.
No słuchajcie, wszyscy już obiegliśmy ich, oni muszą gdzieś tu być na midzie. Zaraz będą na mnie wychylać, coś czuję. Mamy pierwszego.
Near most, near bridge.
Ja nie wychylam dalej. O to chodziło, na to czekałem właśnie.
One more.
Nice.
Oh, блять, near, one more. He's watch blue, watch blue.
He's bliad, bla, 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 i potem powiedział watch blue, ale jak już mnie spuszował.
He's away.
A, oni tu bomby mają, dobra.
We have one.
Próbujemy tu wyskoczyć na dół. O to chodziło, Merwuś. Tam ktoś jest, czy nie? Nie jestem pewien. Jest, był ciągle. Do you have any info? Okay. Mam drugiego. Pięknie! Mamy piątą rundę, ale oj, misja już w każdym razie zrobiona, ale jest to ciężki mecz. Zaraz nam odświeżą się obrażenia, to gdzieś będę w środku, myślę. Tak, jesteśmy w środku. Wyklikali już nas na pistoletówce. Dobra, ja mogę plantować to. I sides! Dobra, będą pieniądze chociaż. Mój mi uciekł, zostawił mnie. Na pożarcie. Tylko wychyliłem od razu pesteczkę na to. Uhu.
Two middle, one window, one under window.
Digle mają. I diglami wygrają, a my mamy kałachy. Nieźle. Ja już puściłem full auto, przecież ja myślałem, że on już leży. Nie, no bez sensu są te gry. 381 w 3. Oj, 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 oj. Dawaj!
Push it. Mid. And if you blue, careful too. One more blue, one more on this position. Yes, right side.
Dwóch zabiłem ze skauta.
Yes.
Poproszę o kolejnych.
Не-не, он все правильно делает. Девятка.
Wow.
Все.
You have molly.
Easy for
Dobra, wychylamy tu jednego w wieży od razu.
Znowu mam asystę, co jest?
На мне, на мне.
Under, under, under. On ma digla tylko. Nie. Dobrze, kolejna asysta od Mervo.
Ну, блядь, в смысле, да.
Clutch or kick?
Jest.
Сосали?
Powiedział clutch or kick, no to mu dajemy szansę.
Ну ты еблан, блять.
<laughs> Szkoda. Thank you guys.
F1, F1.
No to nic, moi drodzy, chyba pierwsza porażka na tej mapie, bo był niesamowicie wysoki poziom meczu. Ja jakbym spojrzał od początku, gdybym wiedział, gdybym się spodziewał, to bym może jakoś bardziej się skupił, a sobie chciałem tak na luzie pograć jak poprzedni meczyk. Zobaczmy, jakie to były rangi. Uwaga. Aha, tu goldy, a tu bez rang. Czerwone ratingi i grają razem na takiej mapce, szok.